Od jakiegoś czasu staram się z Tomkiem o dziecko i zaczęłam czytać więcej książek o płodności i polecam właśnie serdecznie już wcześniej wspomnianego profesora Vetulaniego. On miał zajebiste teorie, słuchajcie. On miał na przykład taką teorię, że największy wpływ na płeć dziecka ma, uwaga, namiętność kobiety podczas stosunku. I teraz tak, plemniki żeńskie są bardziej ruchliwe w środowisku kwaśnym, natomiast męskie w zasadowym, czyli im kobieta bardziej podniecona, tym kwaśniej, tym większa szansa na to, że spłodzi się dziewczynkę. Jak sobie tak analizowałam życie mojej matki, to trzy pierwsze córki z przyjemnością, a czwarty syn to już tak na odpierdol się ewidentnie, nie? To jest bardzo ciekawa informacja, bo zwykle męskiego potomka ogłasza się z taką dumą. Spłodziłem syna. W obliczu nowych informacji to bardziej brzmi, nie doszła. Zobaczcie, ilu tutaj mężczyzn siedzi na tej sali. Zobaczcie, ile tu siedzi pamiątek z chujowych wakacji. Zobaczcie to. Tu jest dużo par, część z was ma synów, to będzie bardzo niezręczny powrót do domu. Przysięgam, doszłam, przysięgam. Ja wiem, że mamy czterech synów, ja wiem. Fakt, trochę spałam, fakt. Ale pamiętasz, jak się śmiałam z twoich żartów? Nie można udawać dwóch rzeczy naraz, okej? Ale im kobieta bardziej zestresowana, tym większa szansa na to, że spłodzi się syna. Dlatego podobno w czasie wojny rodzi się najwięcej chłopców. I sobie myślę, ty, jak to się wszystko skleja w piękną, logiczną całość, że już na etapie plemników żeńskie są sprytniejsze i nie lubią podejmować ryzyka, bo gdy zaczyna się ten wyścig plemników, to żeńskie mają takie: czekaj, czekaj, czekaj. Ta pizda jest sucha, tam się coś odpierdala na zewnątrz, przepuśćcie chłopaków, przepuśćcie chłopaków i męskie. Wojna!